Ja jestem gotowa.
Witajcie, witajcie.
Dzień dobry.
Antidotum, odcinek dwieście siedem. Widzę, że duże zainteresowanie wczorajszym odcinkiem było dobrze. My też się zainteresowaliśmy. <clears throat> Już dzisiaj normalnie udaje się rano, więc szósta rano. Jaki to dzień tygodnia? Sobota, tak.
Imieniny kota.
I słuchajcie, co? Wigilia kota?
Imieniny kota, nie pamiętasz?
Aj, ja nie pamiętam.
Z przedszkola, taki, taki...
Ja nie pamiętam. Hebrajczyków trzynaście, mamy ciąg dalszy, więc yy, słuchamy.
Bracia, przez Jezusa składajmy Bogu ofiarę pochwalną nieustannie. To jest owoc warg, które wyznają Jego imię. Nie zapominajcie o dobroczynności i wzajemnej pomocy, gdyż raduje się Bóg takimi ofiarami. Bądźcie posłuszni waszym przełożonym i bądźcie im ulegli, ponieważ oni czuwają nad duszami waszymi i muszą zdać z tego sprawę. Niech to czynią z radością, a nie wzdychając, bo to nie byłoby z korzyścią dla was. Bóg zaś pokoju, który na mocy krwi przymierza wiecznego wyprowadził z pomiędzy zmarłych wielkiego pasterza owiec, Pana naszego Jezusa, niech was uzdolni do, wszystkie, do wszelkiego dobra, byście wypełnili Jego wolę. Niech sprawi w was, co miłe jest w Jego oczach przez Jezusa Chrystusa, któremu chwała na wieki wieków. Amen. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Więc yy, Bóg zaś pokoju, który na mocy krwi przymierza wiecznego wyprowadził z pomiędzy zmarłych wielkiego pasterza owiec, Pana naszego Jezusa, niech was uzdolni do wszelkiego dobra. Tak jakby podsumowując to, yy, no mamy zajmować się wszelkim dobrem jako chrześcijanie. No i znowuż tu na początku, tak jak i wczoraj, tak tutaj dzisiaj dałem taką, takie parę podpowiedzi, tak? Ale zobaczcie, sam początek. Przez Jezusa składajmy Bogu ofiarę pochwalną nieustannie. To jest owoc warg, które wyznają Jego imię. Myślę, że musicie się ze mną zgodzić, że myśmy tego rodzaju modlitwy nie byli uczeni. Myśmy nie byli uczeni tego, by wyznawać imię Pana, wyznawać, uwielbiać, wychwalać. To jest taka, można powiedzieć, w naszym kościele dość nowa rzecz. Nie? Ja wiem, że te litanie, wszystkie rzeczy, one miały w sumie temu służyć, tylko zauważcie, jeżeli to jest tylko puste na wargach, a nie ma tego w moim sercu, to wymaga jakiejś relacji. I widzę to we wspólnotach, które, które gdzieś tam się rozwijają, że właśnie zaczyna u nich to być, że, że no, uczą się ludzie na głos yy, Boga wychwalać, uczą się, żeby na ich ustach było to imię Pana i żeby to nie było tylko, nie wiem, jak się raz w tygodniu spotykają, teraz na Zoomie, Tylko żeby to było cały czas. Rano wstaję, w dzień, w ciągu każdej sytuacji mego życia, w, podczas wszystkich wyborów, żebym ja naprawdę uwielbiał Pana, żeby moi sąsiedzi, znajomi widzieli też te, tego Pana na moich ustach, żeby to było coś y, stałego, stałego w moim życiu, nie? No i teraz drugie, druga rzecz, którą tu dzisiaj nam mówi. Yy, bądźcie posłuszni waszym przełożonym i bądźcie im ulegli, ponieważ oni czuwają nad duszami waszymi i muszą zdać z tego sprawę. Niech to czynią z radością, a nie wzdychając, bo to nie byłoby z korzyścią dla was. No i jak wczoraj wspomniałem, jakich ja miałem przełożonych, że nie, nie uczyłem się od nich tej gdzieś tam relacji z Bogiem. Pomijam potem te wyjątki, jak ojciec Sypiołon, ale to aż do Gliwic musiałem jeździć, by się z nim spotkać, nie? No się szuka takich ludzi. Więc mamy ogólnie podobną sytuację, ale jednak ten nakaz bądźcie posłuszni. Czyli jeżeli nie mam się nawet czego od niego uczyć, to bądź posłuszny, bo to on zda sprawę przed Bogiem. Tu mamy to napisane. Muszą zdać z tego sprawę. Czyli jeżeli będą złymi pasterzami, to oni będą rozliczani przed Panem Bogiem. Ale winniśmy im posłuszeństwo. Oczywiście wiem, jeżeli to by się moralnie gryzło, gdyby ci kazał zrobić, no nie wiem, skrajnie podam, zabić twoją żonę, nie? No zawsze, no bo, no bo co mam dać, no gdyby ci przejechać, o, zrobić wypadek, tak?
Ty zawsze masz takie zabić. Zabić, przejechać, zrobić wypadek.
Gdyby ci kazał coś moralnie zrobić złego, coś, co przeczy naucze, nauczaniu Kościoła, to ten twój, to, to, czy twojemu sumieniu, to ten przełożony ma jeszcze swego przełożonego powyżej, to ty wtedy tam powinieneś się udać, powiedzieć, że mój przełożony każe mi takie, takie coś, co mam z tym fantem zrobić, bo to przeczy temu i temu, nie?
Albo twojemu sumieniu.
Więc wiadomo, nie chodzi o takie skrajne rzeczy, ale gdyby tak było, no to pamiętaj, że on ma swego przełożonego. I wtedy powinieneś się udać do jego przełożonego, nie? Hmm, czy może wpierw z nim porozmawiać, że no ty się nie zgadzasz, bo warto rozmawiać, nie zostawiać tego, nie zamiatać tego pod dywan, tylko po prostu coś yy, z tym fantem przysłowiowym zrobić. Więc yy, pamiętajcie o tym posłuszeństwie. Chodzi o to, chodzi o, o taką sytuację, kiedy to, co chce przełożony, jest moralnie dobre, jest zgodnie z wiarą dobre, tylko nie podoba się mi, że ja chciałbym inaczej, ja mam inny plan. No to wtedy powinienem wybrać posłuszeństwo. Rozumiesz? Bo, bo zazwyczaj mi to mi się może wydawać. Pamiętaj, że przełożony u góry widzi trochę szerzej, patrzy trochę inaczej na świat, na rzeczywistość, w której jesteśmy.
I, i tutaj winniśmy im posłuszeństwo, nie? No, chyba że coś jest nie tak z tym moim przełożonym i moralnie idzie to w złą stronę. No ale też może warto o tym porozmawiać, bo czasem też widzę, że bo coś tam powiedział, ale nie wiesz, dlaczego tak powiedział, więc może jak się z nim spotkasz i powiesz, a dlaczego tak albo tak, ksiądz czy lider, czy ktoś tam mi powiedział, no to yy, wtedy może się okazać, że on może zmienić zdanie, jak pozna twoje argumenty, nie? Dlatego porozmawiajmy, a nie niech nas to nie dzieli przypadkiem. No, no to tyle chciałem powiedzieć.
Mhm.
Amen.
Amen. No a mnie dzisiaj dotyka właśnie to, żeby nieustannie składać tą ofiarę pochwalną, owoc warg, które wyznają Jego imię. I dla mnie takim momentem, i może dla Ciebie będzie takim ułatwieniem na początku wejścia w uwielbienie, jeżeli trudno Ci w takiej codzienności uwielbiać, to jest takie przepiękne wydarzenie. To jest Eucharystia, kiedy przyjmujemy ciało Jezusa i w liturgii w ogóle przewidziane jest uwielbienie, choć widzę, że u nas coraz bardziej jest takie zaniedbywane. Kiedyś to jeszcze zawsze była pieśń, uwielbienie bardziej taka może radosna. Widzę, że troszeczkę jest, jest ten moment Eucharystii zaniedbany, a może bardziej niż troszeczkę, ale twoje serce wtedy może uwielbiać Boga właśnie, wypowiadać to imię Jezus, który właśnie jest teraz w tobie i, i uwielbiać Jego obecność. To jest, to tak niesamowicie jeszcze zbliża i zacieśnia tą relację z Bogiem, kiedy, kiedy właśnie po przyjęciu ciała Chrystusa jesteś wypełniony Jego obecnością i możesz Go uwielbiać, właśnie wypowiadając imię albo po prostu wypowiadać słowa uwielbienia właśnie w czasie Eucharystii. I to, co mnie dotknęło jeszcze w pierwszym czytaniu dzisiaj, to mm, niech sprawi w was, co miłe jest w Jego oczach. I to jest słowo dla mnie, modlitwa na dzień dzisiejszy, abyś, Boże, sprawił we mnie to, co jest miłe w Twoich oczach, Panie. Sprawiaj we mnie to, co jest miłe w Twoich oczach. Amen.
Amen.
No i przepiękny psalm dzisiaj, dwudziesty trzeci. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego.
Amen.
I można by <laughs> właśnie powiedzieć tutaj amen. I, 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 i możesz dzisiaj też Bogu podziękować, wejść w to uwielbienie, że On pozwala Ci leżeć na zielonych pastwiskach. Już dzisiaj dziękować, nawet jeżeli tego też nie ma w Twoim życiu, to możesz już dzisiaj podziękować przez wiarę. Przez wiarę, o której też już była wcześniej w kilku, kilka odcinków temu był, był ten fragment z Hebrajczyków, że wiara jest poręką tych dóbr, których nie widzimy, dowodem rzeczywistości, z których się spodziewamy, ale pewnie powiedziałam to na odwrót,
No, ale...
bo tak zawsze mówię.
Ale to jest coś, czego jeszcze nie widzę, a już za to dziękuję i wierzę, że to otrzymam. I, i, i możesz Bogu dzisiaj dziękować. Samo słowo prowadzi dzisiaj w tym, aby wielbić Pana i, i ogłaszać te piękne rzeczy i te błogosławieństwa, które ma dla nas Bóg. Abyśmy mogli leżeć na zielonych pastwiskach, abyśmy mogli być nad wodami, gdzie wreszcie będziesz mógł odpocząć. Jeżeli jesteś zmęczony, jeżeli jesteś zmęczona codziennością, to dzisiaj Słowo Boże zaprasza cię do ciebie nie, do odpoczynku, bo ty dzisiaj masz pracę. <laughs> Ewangelizatorzy tak mają. Ewangelizatorzy mają inny, to, to jest w ogóle inny wymiar rzeczywistości odpoczywania i pracowania.
Na Kubie wypoczniemy za rok.
I Pan dzisiaj niech orzeźwia twoją duszę, kochanie. Niech Pan orzeźwia twoją duszę.
Amen. Dziękuję, Żonusiu.
Pan wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoją chwałę. Bóg jest pełen chwały i, i, i chwała Go nie odstępuje. I tak samo nie odstąpi od ciebie to, że On będzie właściwie wiódł ciebie po, po właściwych ścieżkach, jeżeli pozwolisz Mu się prowadzić.
Oh yeah.
A nawet gdybyś przechodził przez ciemną dolinę, nie będziesz się bać, bo jest z tobą Pan, bo jest z tobą Pan.
Amen.
Kij Twój i laska pasterska są moją pociechą. To, co mnie wychowuje i to, co mnie podtrzymuje, jest moją pociechą. Zobaczcie, co tu się dzieje. Uczta. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów.
A ja już głodny jestem.
I wczoraj było o tylu wrogach, a, a Bóg w tym czasie robi dla ciebie ucztę. Pełny stół, pełen stół jest pełen, niczego nie brakuje. Namaszczasz mi głowę olejkiem, namaszczasz mi głowę. To jest przyjęcie, to jest błogosławieństwo Boga, to namaszczenie to jest błogosławieństwo Boga, to jest moc Boga, to jest chwała Boga. Bóg ciebie namaszcza, namaszcza. Poddaj mu się dzisiaj. Kielich mój pełny po brzegi. Twój kielich jest pełen, pełen po brzegi. Niczego mu nie brakuje. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia. Przez wszystkie dni życia. I zamieszkamy w domu Pana po najdłuższe czasy. I zobaczcie, że to całe błogosławieństwo jest przez wszystkie dni życia. Bóg nas do tego zaprasza. Ja wiem, że po drodze jest oczyszczanie, jest trud, jest cierpienie. My tego nie negujemy, sami to przeżywamy, sami tego doświadczamy. Ja, ja też przez dwa dni tego bardzo doświadczałam, bo nie umiałam wstać z łóżka. I wczoraj to taki po prostu był ze mnie jeszcze słaby człowiek, a, <laughs> silniejszy.
Ale dzisiaj już silny.
Ale dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia. Bóg ze wszystkiego mnie wyprowadza i, i podnosi. I to jest dzisiaj przepiękny psalm błogosławieństwa dla Ciebie. Amen i chwała Panu. Niech te słowa stają się ciałem w Twoim życiu.
Bo się wyprowadza, więc trzeba się wyprowadzić.
<laughs> Nie, ale mam głupałę dzisiaj.
Nie.
Jak zmęczony jestem. Aklamacja dzisiaj. Moje owce słuchają mego głosu, ja znam je, a one idą za mną. W sensie nie za mną, za Jezusem.
Amen.
Amen. No i dzisiaj co ten głos mówi? Marek sześć, trzydzieści do trzydziestu czterech. Przeczytaj, bo ja ziewam coś mnie.
Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. A on rzekł od nich, do nich: pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i wypocznijcie nieco.
Do nich.
Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na pustkowie osobno, lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich wyprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nimi. Byli bowiem jak owce nie mające pasterza i zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Zobaczcie, my jesteśmy dzisiaj w naszym domu. Zresztą, a ja jestem już dzisiaj w Niedzicy od wczoraj. Nagrywamy to dzień wcześniej. No i tak właśnie jest trochę w tym, w tym życiu apostolskim. I, i ciekawe, jak włączyłem tylko telefon wczoraj, przed tym jeszcze wyjazdem i przed tym nagraniem, co teraz jest, no to już się okazało, że, że ja nie dotrę na, do tej Niedzicy tak jak miałem dotrzeć, tylko o wiele później, bo jeszcze mam takie spotkanie, takie i takie. Ponieważ jak ludzie już wiedzą, że gdzieś jestem, to chcą to wykorzystać, chcą się po prostu spotkać i wiadomo, że wszystkim nie jestem w stanie gdzieś tam pomóc i z wszystkimi się spotkać, ale przynajmniej z tymi niektórymi. I wiem, że tak jest. Po ludzku chciałoby się może łatwiej, ale, ale tak nie będzie. I pewnie jutro też od rana w Niedzicy, czyli dzisiaj, jak to oglądacie, też pewnie już tak będzie. Muszę też jeszcze jeden filmik nagrać w Niedzicy dla animatorów na, na seminarium. No ale to tak właśnie jest. To jest ten wybór pójścia za Chrystusem. On powoduje, że, że, że Bóg sam przyprowadza do ciebie tych, których On sam chce, ponieważ to ty jesteś narzędziem w rękach Chrystusa. I mm, On za pomocą tego człowieka, który powie Bogu tak, może, może rozmawiać z tymi innymi ludźmi, nie? Może się o nich pomodlić, ich uzdrowić. O, no Jezus powiedział, pójdźcie sami osobno na pustkowie, wypocznijcie nieco. Niby sam pojechałem, ale z tym wypoczynkiem będzie różnie, już to, już to wiem. E, tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Jeść będę w aucie, bo nie mam już czasu na posiłek. Tak to właśnie wygląda. Odpłynęli więc łodzią, no to ta różnica. Nie? Ja lubię łodzią, no ale jakoś tak mało teraz jest na łódki, tam gdzie jadę dzisiaj. Mógłbym nie zdążyć do jutra. <laughs> Widziano ich odpływających, wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo. I tak rzeczywiście jest, że gdzie ludzie wiedzą, że jesteśmy. Na przykład taka była sytuacja, miałem teraz rekolekcję w pewnym miejscu prowadzić.
I wczoraj telefon proboszcza tej parafii, że jest przerażony, bo ludzie do niego dzwonią z drugiego końca Polski, że oni autokarami chcą przyjechać na te rekolekcje. A to miały być rekolekcje jego parafialne w jego parafii i on po prostu teraz nie wie, co zrobić. Ja powiedziałem, dobra, to ja je zdejmę z tego kalendarza, żeby ich nie było, żeby... No ale ksiądz jest po prostu przerażony. Mówi, to co jak się biskup dowie, że mi tu ludzie z całej Polski zjechali, a tu koronawirus, nie?
Powie, nie, ja ich nie znam.
No ja ich nie znam.
Przyjechali.
Przyjechali, niech namiot rozbiją i sobie siedzą na placu kościelnym, wystawimy głośnik co najwyżej, nie? Ale e, widzicie, no, tak to jest, gdy ludzie wiedzą.
Chwała Panu, cudownie, że chcą ludzie przyjechać.
Chwała Panu, nie? Ludzie chcą być na rekolekcjach i to jest piękne.
Cudownie.
E, no i, i co? No trzeba się nad nimi zlitować. No zobacz, co robi nasz Pan dzisiaj. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum, wyjął kałasznikowa i uszczelił trochę. Nie, nie, nie. Zlitował się nad nimi. Byli bowiem jak owce nie mające pasterza. I zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Też mi się wydaje, że ci niektórzy, którzy z drugiego końca Polski przyjeżdżają, po prostu jeszcze nie znaleźli tam, gdzie są tych pasterzy, którzy mogliby ich poprowadzić. Nie? I to jest to. No oni tam są, na pewno są w każdym miejscu Polski, tylko trzeba ich trochę, trochę poszukać, nie? Oni na tego trafili tu w internecie gdzieś i stąd wiedzą, stąd znają i za tym jadą. I nie dziwmy się im, bo ludzie chcą y, słów, które budują. Ludzie chcą ludzi, którzy będą tłumaczyć im Biblię. Ludzie chcą żyć pełnią y, swego życia, tylko no właśnie ktoś im musi wytłumaczyć, jak to robić. A więc fajnie, żeby tych naszych pasterzy było coraz więcej, którzy tłumaczą słowo, a nie zajmują się jakimiś trzymi sprawami. I bracie i siostro, to, co dzisiaj chcę dla ciebie, dla siebie, zlitował się. Masz sprawę, Jezus się zlituje i usłyszy ją i chce na nią odpowiedzieć. Jezu, ja wychwalam Twoje święte imię i dziękuję Ci, Panie, za tą Twoją właśnie miłość, za tą Twoją bliską miłość, kochającą miłość. Wielbię Cię i błogosławię. Dziękuję za wszelkie dobro, które już uczyniłeś, czynisz i będziesz czynił. Dziękuję za cel podróży, za tamto spotkanie. Dziękuję za te wszystkie różne rekolekcje, Panie. Dziękuję za Twoją wielkość i wspaniałość. Jesteś wielki, święty, wspaniały, cudowny. Niech imię Twoje będzie uwielbione. Tobie, Panie, wszelka chwała i wszelka cześć na wieki wieków.
Amen.
Amen. I Pan Bóg przychodzi do osoby z depresją. I depresja mu mówi won tej depresji. I też do osoby ze schizofrenią. I do schizofrenii też mówi won, wynoś się z tego dziecka Bożego. I dziękuję Ci, Panie, za to uzdrowienie i wielbię Cię. Niech te osoby zrobią badania i dadzą świadectwo wśród swoich bliskich, tam gdzie mieszkają. Niech ludzie wiedzą, że Jezus jest Bogiem potężnym, litującym się nad swoimi dziećmi.
Mm.
Amen.
Amen. Pan Bóg też przychodzi do osoby, która ma jakąś funkcję w mózgu wyłączoną. Bóg przebudza to miejsce do życia. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Amen.
Pa, pa, Bożego dnia i do zobaczenia w poniedziałek na Seminarium Wiary. Nie wiem, czy będzie antidotum, ale będzie seminarium. No, o dziewiętnastej trzydzieści. Kto się nie zapisał, to szybko jeszcze piszcie, a wtedy dzienniczek tak się do was spóźni, ale piszcie, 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 piszcie.
Ten pierwszy tydzień i tak to jest taka rozgrzewka, właściwe treści są od drugiego tygodnia, więc nie martwcie się, jeżeli dzienniczek będzie późno, albo teraz na przykład jak zamówicie, to przyjdzie w środę, czwartek, piątek. Zaczniecie od poniedziałku. Spokojnie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.